Jest tych posłów niemało, nie tylko w P S L-u, nie tylko u Hołowni. Jest sporo posłów, którzy nie chcą już służyć złej sprawie. Są posłowie, którzy mówią, że jadą do domu i rodzina do nich mówi, dlaczego jesteś w koalicji. Jestem przekonany, że ci ludzie, nasi przyjaciele z Polskiego Stronnictwa Ludowego, tam na dole na Lubelszczyźnie to już potwierdzają, ale myślę, że wszędzie w Polsce, dojdą w końcu do racjonalnego przekonania. Nie mogę być jednocześnie po stronie fundamentów państwa polskiego, chrześcijaństwa, wartości chrześcijańskich i służyć rządowi, który wywala religię ze szkół, który walczy z Kościołem, który walczy o aborcję również w dziewiątym miesiącu życia dziecka. Bez wątpienia kancelaria prezydenta Karola Nawrockiego powinna być, i takie są nasze założenia, niezwykle aktywna.
Panie ministrze, to to przesądzone, nieprzesądzone? Rozmawiał pan o tym, o tym szefie kancelarii, czy...
Nie, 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 absolutnie nie jest, nic nie jest przesądzone. Pamiętajmy, że pan, pan prezydent elekt Karol Nawrocki obejmuje urząd szóstego sierpnia, czyli za prawie jeszcze dwa miesiące. W związku z tym jeszcze się wiele rzeczy może wydarzyć.
Panie ministrze, tylko...
Są przymiarki, ja w tych przymiarkach jestem, tego nie ma wątpliwości, no, nie, nie ukrywamy, natomiast nie ma żadnej decyzji w tej sprawie.
tylko szóst... A jaką ma pan wizję tej Jaka jest wizja tej kancelarii, yy, wizja Przemysława Czarnka, uzgodniona oczywiście potencjalnie z Karolem Nawrockim? To ma być kontynuacja tego, co jest u Andrzeja Dudy, czy taki think tank na przykład yy, patriotyczny? Jak pan widzi tą kancelarię?
Proszę Państwa, pan prezydent Karol Nawrocki wielokrotnie w swoich wystąpieniach, także tym programowym w Warszawie, mówił, że to głosowanie to nie jest tylko głosowanie nad tym, kto będzie następnym prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, tylko to jest głosowaniem za albo przeciw rządowi Tuska. Więc jestem przekonany, że w ten sposób podchodząc do sprawy Polacy, a to podkreślali też na wielu spotkaniach, ja na stu byłem, które zorganizowałem, zorganizowano i ja na nich byłem w ramach kampanii Karola Nawrockiego, podkreślano, nie chcemy tego rządu więcej i to jest jeden wielki krok, ten, to zwycięstwo Karola Nawrockiego do tego, żeby ten rząd obalić. W związku z tym bez wątpienia kancelaria prezydenta Karola Nawrockiego powinna być, i takie są nasze założenia, niezwykle aktywna. Właśnie w tym dziele. Skoro mamy szansę, skoro mamy szansę wykorzystać te znakomite relacje Karola Nawrockiego z administracją Trumpa, która też dopiero rozpoczyna swoje urzędowanie w Stanach Zjednoczonych i to jest też piękny moment, oni nie kończą, tylko też rozpoczynają urzędowanie, to do tego, żeby to się wszystko ziściło, trzeba rządu, który będzie sprzyjał tym relacjom i sprzyjał interesom państwa polskiego.
Aktywna, czyli...
W związku z tym aktywność w punktowaniu, zaganianiu do pracy, tak jak to też mówił Karol Nawrocki, tego rządu, yy, ale też tworzenia koalicji w tym Sejmie po to, żeby, żeby ten rząd obalić, jeśli się da przed dwudziestym siódmym rokiem, musi być...
Ale obalenie rządu jest celem, czy jednak, czy, czy nie, nie do końca?
No, ale jeszcze raz powtarzam, rząd Tuska...
Ja mówię o prezydencie, panie ministrze.
No, a myślę, że, myślę, że tak trzeba zapytać pana prezydenta.
No, no.
Myślę, że to miał na myśli wtedy, kiedy mówił, że jest to głosowanie za bądź przeciwko Tuskowi.
Ale dzisiejszy wywiad pan czytał?
W dzienniku o Gazecie Prawnej.
Słuchałem, słuchałem w radiu, słuchałem w radiu fragmentów tego wywiadu, kiedy jechałem tutaj do państwa z Lublina.
Słuchał pan fragmentów. Mhm. Okej, no i tam na przykład pada takie zdanie, że mm, będę otwarty na propozycje, które są y, dobre dla Polaków.
Tak.
Jeżeli pojawi się ustawa sześćdziesiąt, dokładnie sześćdziesiąt tysięcy, mówię o, tym, o tej ustawie sześćdziesiąt tysięcy wolno od podatku, oczywiście podpiszę, ale jeżeli się nie pojawi, to ja ją złożę.
To jest bardzo odpowiedzialna decyzja. Tak.
Czy to będzie właśnie taka prezydentura? Coś odpowiedzialnego, ważnego dla Polaków zostaje, podpisuję i nie walczę z rządem? Tak po prostu a, a priori. A jeżeli rząd czegoś nie robi, co obiecywał, to ja wchodzę prawie że w buty tego rządu, a bardziej w pomysły tego rządu i robię to, co oni nie robią.
Tak wynika z tego, z tej odpowiedzi, z, tej, z tych informacji, których udzielił pan prezydent elekt Karol Nawrocki. Tak wynikało również z jego zapowiedzi przedwyborczych. Jestem również przekonany, że, je, że na początku swojej prezydentury spełni wszystkie obietnice, które złożył w kampanii wyborczej w ramach kompetencji posiadanych przez prezydenta, więc będzie swego rodzaju ofensywa, ofensywa programowa, legislacyjna prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, bo ma taki instrument w ręku prezydent, inicjatywa ustawodawcza.
Ma, ma.
Ma też instrument, ma też instrument, ma
To jakie te ustawy mogą się pojawić? Bo pan był na ponad stu spotkaniach, pan był najbardziej aktywnym posłem w czasie kampanii i pan doskonale też zna Karola Nawrockiego, bo pan przecież z nim yy, w ostatnim pół roku bardzo dużo czasu spędził, jak chyba pan kiedyś powiedział, dłużej niż ze swoją rodziną, yy, bo taka był okres i kampanii.
w kampanii. Ja z Karolem Nawrockim, ja w Karol, no tak, bo, bo z Karolem Nawrockim, bo, Karol, bo z Karolem Nawrockim nie jeździłem.
W kampanii, w kampanii, w kampanii. Ja mówię o kampanii.
Karol Nawrocki jeździł w inne kierunki, dokładnie, uzupełnialiśmy się.
To, tak, a pan był aktywny w innych, w innych formatach. Chyba że były jakieś wspólne, chyba że były jakieś wspólne konwencje.
Ja uzupełniałem pana prezydenta.
Ale ten program y, Karola Nawrockiego zna pan jak y, swój własny. Jakie tam ustawy się mogą w sierpniu pojawić? Pan mówi o y, tej ofensywie legislacyjnej. To będą takie ustawy, które mają rządowi podstawić nogę? Czy będą takie ustawy, które będą realizowały program wyborczy?
Nie, no, ale wymieńmy chociaż, wymieńmy chociaż trzy z tych wszystkich, które na pewno się pojawią.
Proszę.
Ustawa o pierwszeństwie Polaków, mówił o tym Karol Nawrocki. Ustawa, która wprowadza podatek P I T zero dla rodzin z dwójką dzieci. Mówił o tym Karol Nawrocki, stawiał na to.
Mówił.
Ustawa, która doprowadzi do obniżki podatku akcyzowego i doprowadzi do obniżki cen energii. W, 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 do, dokładnie tak.
Te trzydzieści trzy procent, prawda? Mhm.
No choćby te trzy. Jestem przekonany, że są już przygotowane i będą w, w, na pewno w pierwszych, w pierwszym okresie już funkcjonowania pana prezydenta elekta Karola Nawrockiego jako prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej przedkładane Sejmowi. To ja powtarzam, mówię tylko z tego, co widzę z kampanii wyborczej i z tych zapowiedzi. A jest tego przecież więcej. W związku z tym na to należy liczyć. Trzeba gonić ten rząd do pracy, a jednocześnie pokazywać jego niezwykle słabe punkty i działanie na szkodę państwa polskiego po to, żeby przekonywać tych, którzy są dzisiaj w Sejmie, a nie chcą służyć złej sprawie. Naprawdę. Jest tych posłów niemało nie tylko w P S L-u, nie tylko u Hołowni. Jest sporo posłów, którzy nie chcą już służyć złej sprawie. Są posłowie, którzy mówią, że jadą do domu i rodzina do nich mówi, dlaczego jesteś w koalicji, która niszczy Lubelski Węgiel Bogdanka, który jeszcze w dwudziestym trzecim roku przynosił siedemset milionów złotych zysku, teraz przynosi miliard czterysta milionów i planuje zwolnienie czterech tysięcy z pięciu tysięcy pracowników.
Teraz jest na krawędzi bankructwa.
Dlaczego jesteś w rządzie, który lasy państwowe sprowadza do poziomu, w którym prognozują one po raz pierwszy od niepamiętnych czasów stratę siedemset milionów złotych, skoro chociaż to jest samograj, który zawsze Polsce przynosił zyski. Dlaczego zatem jesteś w rządzie, który likwiduje inwestycje w samorządach, bo jak, jeśli, kiedy oni byli u władzy, to myśmy mieli nowe chodniki, nowe drogi, nowe szkoły, nowe sale gimnastyczne. Nie ma dzisiaj żadnych inwestycji z pieniędzy rządowych, więc oni na te pytania muszą w rodzinach i w sąsiedztwie odpowiadać. Nie chcą służyć tej sprawie. Wystarczy tylko pociągnąć ten temat, który nadali, czy ten kierunek, który nadali Polacy pierwszego czerwca głosując na Karola Nawrockiego i pokazywać możliwość również na bazie tych kontaktów ze Stanami Zjednoczonymi tym naszym kolegom i przyjaciołom. Koledzy, nie musicie służyć złej sprawie, możecie służyć dobrej sprawie, interesom państwa polskiego jeszcze w tym Sejmie.
Panie ministrze, jeszcze wrócę na sekundkę do kancelarii prezydenta Nawrockiego, elekta przynajmniej na razie, bo pan mówi, że szóstego, szóstego oczywiście to wiemy, sierpnia już formalnie obejmie urząd i wejdzie do pałacu, natomiast do szóstego trzeba się już przygotować, ta kancelaria musi być umeblowana. I teraz moje pytanie jest proste. Paweł Szefernaker, Przemysław Czarnek, nie wiem, Andrzej Śliwka, jeszcze paru innych polityków PiSu. Czy to będzie kancelaria PiSu, czy to będzie kancelaria fachowców, którzy będą ewentualnie łącznikiem z PiSem?
<laughs> Wie pan, ja nie wiem, czy będę w tej kancelarii, ale chciałbym panu zadać pytanie, chciałbym zadać panu pytanie, czy skoro jestem z PiSu, to nie jestem fachowcem?
No proste. Panie, panie ministrze, no ale... Jest pan, jest pan, jest pan.
Więc myślę, że to można połączyć w jakiś sposób. No.
Świetnie. Czy pojawią się na przykład...
Jestem konstytucjonal-, jestem konstytucjonalistą, doktorem habilitowanym nauk prawnych, człowiekiem, który...
A widziałby pan w kancelarii polityków y, Konfederacji?
Oczywiście, że tak. Nie tylko Konfederacji.
Na przykład?
No nie tylko...
Na przykład, czy Robert Winnicki pan na przykład...
Nie, nie, ja nie będę... Ja nie będę, z przyjemnością z Robertem zawsze mi się świetnie współpracuje, natomiast ja nie będę meblował kancelarii panu prezydentowi Nawrockiemu, nawet tak wspaniałym studiu, w takim wspaniałym towarzystwie jak, jak z panem redaktorem.
Absolutnie. Nie namawiam pana do tego, no bo...
Natomiast nie ma wątpliwości, że nie tylko polityków Konfederacji, ale także polityków innych partii. Stąd pan prezydent dzisiaj w odpowiedzi na pytanie, jaka będzie kancelaria, będzie otwarta na wszystkie środowiska. Tylko pytanie, czy wszystkie środowiska będą chciały współpracować z, z panem prezydentem. Ja też dokładnie to samo dzisiaj powiedziałem. Nie mówimy tylko o posłach P S L u. My mówimy o wszystkich posłach, którzy są w Sejmie, a którzy nie chcą służyć w złej sprawie, tylko interesom państwa polskiego, bo interesom państwa polskiego będzie służyła ta kancelaria prezydenta Karola Nawrockiego.
No to panie ministrze, bo pan wie, jak jest w terenie. Bo słynna ankieta P S L u to była ankieta robiona wśród działaczy, którzy generalnie chyba są już w spółkach, spółeczkach i w agencjach. A teraz mam pytanie, pan, o której musi pan wyjść, panie marszałku?
Ja tylko spoglądam na zegarek, bo tak, bo ja też o dziewiątej muszę być, ponieważ zaczyna się zaufanie.
Ten dolny w Sejmie. Czyli mamy jeszcze całe pięć minut i czterdzieści sekund. Jak pan zna teren, pan wie, jakie są głosy w terenie. Lubelszczyzna jest tego najlepszym przykładem. Czy tam rzeczywiście siedemdziesiąt procent działaczy P S L u, członków P S L u, sympatyków P S L u chce, żeby ten rząd dalej trwał?
Nie sądzę. Myślę, że jest zupełnie odwrotny odsetek. Ja nie mówię, jaki jest odsetek w całym państwie, bo P S L jest różny w różnych częściach naszego kraju. Natomiast y, jestem przekonany, że na Lubelszczyźnie, na Zamojszczyźnie większość działaczy P S L u, bo już nie mówię o elektoracie, bo elektoratu to sam znam elektorat P S L u, który głosował na, na Karola Nawrockiego i jeszcze się z tym szczycił.
Mhm.
Natomiast co do działaczy, no wczoraj rozmawiałem, przedwczoraj rozmawiałem z tym samym prominentnym działaczem, który mi mówił cztery tygodnie temu, że mieli zjazd P S L u i działacze P S L u powiedzieli mu, że my na Hołownię nie będziemy głosować. My będziemy głosować na Nawrockiego. Więc to się wszystko potwierdza. To, że są pewne animozje, to, że są pewne zaszłości z najnowszej naszej historii wspólnej, trudnej, i w jedną, i w drugą stronę, to zupełnie jasne. Tylko jestem przekonany, że ci ludzie, nasi przyjaciele z Polskiego Stronnictwa Ludowego tam na dole, na Lubelszczyźnie to już potwierdzają, ale myślę, że wszędzie w Polsce, dojdą w końcu do racjonalnego przekonania. Nie mogę być jednocześnie po stronie fundamentów państwa polskiego, chrześcijaństwa, wartości chrześcijańskich i służyć rządowi, który wywala religię ze szkół, który walczy z Kościołem, który walczy o aborcję również w dziewiątym miesiącu życia dziecka, który walczy o pigułkę dzień po, bo to są wszystko rzeczy, które się nie mieszczą w fundamentach naszej cywilizacji. Tylko mówię o tym, a przecież są rzeczy, które obok tego są równie ważne, jak gospodarka, jak infrastruktura, jak inwestycje samorządowe. Temu wszystkiemu dzisiaj P S L nie służy, a przecież mógłby.
Ten rząd jest do obalenia, pana zdaniem?
Naturalnie, absolutnie tak.
Jak pan liczy te, to, to, ta arytmetyka, jak to ona się układa? No bo PiS, Konfederacja i, i, trochę, i trochę, czy jeszcze partie Razem będziecie też chcieli jakimś ministerstwem ewentualnie?
No jeszcze raz powtarzam. Jesz- jeszcze raz powtarzam, to nie jest kwestia jakichś ministerstw. Stąd nasza propozycja, która dalej jest na stole, rządu technicznego.
Pięciu jest. Techniczny. A, ale to nie wypaliło, panie marszałku, już.
Nie musicie z nami współrządzić.
No.
Jest na razie, na razie nie wypaliło, nie jestem marszałkiem.
No,
Yy, yy,
to dyrektorze kancelarii przyszły, szefie. Przyszły.
posłem jestem na Sejm, jestem z tego bardzo dumny. Jeśli, jeśli nawet do czegokolwiek dojdzie, to tylko po to, żebym mógł służyć na tamtym odcinku, a pewnie niebawem wrócę z powrotem na, na, na stanowisko posła.
Czyli tą układankę możecie zrobić?
Natomiast liczmy inaczej. Mamy dzisiaj w opozycji stu dziewięćdziesięciu czterech posłów, yy, którzy startowali z list Prawa i Sprawiedliwości. Powiedzmy, że jest ich dzisiaj yy, o pięciu mniej, dlatego że Sławek Zawiślak poszedł do Konfederacji Korony Polskiej. Yy, czterech naszych przyjaciół jest dzisiaj w, w Republikanów, ale oni wszyscy z całą pewnością zagłosują przeciwko rządowi.
Dokładnie.
Mamy osiemnastu posłów yy, Konfederacji i byłej Konfederacji, Konfederacji i Konfederacji Korony Polskiej.
Mhm.
I oni też zagłosują przeciwko rządowi Tuska, nawet jeśli pan marszałek Bosak nieraz tak, powiedzmy, jakby chciał się oddalać od nas, prawda, i tak dalej.
No, retoryczne różnice, tak.
No, ale ja to rozumiem.
Mhm.
No to jak razem to policzymy, to brakuje dwudziestu dwóch posłów do tego, żeby stworzyć większość w Sejmie. dwudziestu dwóch posłów na dwustu czterdziestu, zdaje się, pięciu, którzy, głosowało, którzy głosowali za wotum zaufania dla rządu Tuska, to jest naprawdę niewielu i wcale nie mówimy, że to ma być z P S L u, od Hołowni, z Platformy czy z Lewicy. Wszyscy są mile widziani w pracy na rzecz interesu państwa polskiego, a wielu z nich, zapewniam pana, że dużo więcej niż dwudziestu dwóch widzi, że to, co się dzisiaj dzieje, idzie w fatalnym kierunku, jeśli chodzi o rząd Tuska.
Dzisiaj o siedemnastej trzydzieści jest pan na zamku. No, przy, myśli pan, że premier Tusk też będzie?
Oczywiście.
Nie wiem, jak by chciał zachować się przyzwoicie co najmniej, to powinien być jako prezes Rady Ministrów.
I dzisiaj rząd, to teraz pytam teraz jako posła i eksperta, i obserwatora, rząd dzisiaj się utrzyma, tak przynajmniej na razie, tak? Bo ta arytmetyka jest zero-jedynkowa.
Wszystko na to wskazuje, wszystko na to wskazuje, że po to było Donaldowi Tuskowi, po to były te, te, te dziesięć dni, tak prawda, czy tam nie, niecałe osiem dni, żeby ścisnąć za gardło tych, którzy są dzisiaj w rządzie, postawić pod ścianą i powiedzieć, musicie mi tutaj raz jeszcze dać wotum zaufania, bo inaczej nie przetrwamy.
Te kilka dni?
Przypomnę, że wotum zaufania raz, zdaje się, było głosowane w takim trybie. To było wotum zaufania, które złożył Leszek Miller, słabnący bardzo mocno na początku tego wieku. Przydało mu się do utrzymania władzy przez kolejne, zdaje się, jedenaście miesięcy. Myślę, że takie są maksymalnie perspektywy Donalda Tuska i jego rządu.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.